Dzień dobry moi drodzy, tu Nadia i witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. I w tym filmie zrobimy sobie kolejny book tag, czyli Girl Power Book Tag z okazji Dnia Kobiet, który jak Wy to widzicie to już był, bo niedziela to jest 10 marca, czyli tak naprawdę dzisiaj jak Wy to oglądacie to jest Dzień Mężczyzny. Więc załóżmy, że jakaś taka mała perturbacja nastąpiła i po prostu przez to, że w piątek wypada Dzień Kobiet, to akurat film macie w Dzień Mężczyzny. Bez zbędnego gadania przejdźmy sobie do pytań z tego book tagu. Twoja ulubiona mądra bohaterka. Jeżeli chodzi o moje ulubione mądre bohaterki, bo nie będę Was oszukiwać, ale w niektórych kategoriach mam po 2, 3 i 4 bohaterki, bo po prostu tyle mi pasowało do danej kategorii. Tutaj mamy dwie bohaterki i jest to Hermiona i uważam, że to jest po prostu niezaprzeczalnie jedna z bardziej inteligentnych kobiet książkowych, przynajmniej tych książek, które ja czytałam, bo może Wy czytaliście lepsze, gdzie kobiety są jeszcze bardziej inteligentne, także chapeau bas, dajcie znać w komentarzu koniecznie, jakie to książki, bo chętnie bym takie przeczytała. Na pewno będzie to Hermiona z Harry'ego Pottera, niezaprzeczalnie, kujonka, moja ulubienica i była tak strasznie inteligentna, tak bardzo bystra, że to jest aż niesamowite i bardzo ją za to lubiłam. Drugą bohaterką będzie Kaja. Kaja z Gdzie śpiewają raki, bo tutaj też trzeba przyznać, że ona praktycznie do wszystkiego doszła sama i nie chodzi tutaj tylko o taką inteligencję intelektualną, ale może też życiową. Ja przynajmniej tak to odbieram, bo bardzo dużo osiągnęła i bardzo dużo zrobiła praktycznie całkowicie sama, gdzieś tam z pomocą innych osób, ale jak jakoś tak myślę o tej bohaterce, to mam taką wizję, że ona jest bardzo taka inteligentna i to mi się w niej podobało i też była naprawdę bardzo fajną bohaterką. Twoja ulubiona odważna bohaterka. Proszę do mnie nie pisać, jak ja nagrywam, dziękuję. Ta bohaterka chyba dla nikogo nie będzie zaskoczeniem, ale będzie to Spensa z książki Do Gwiazd od Brandona Sandersona. Ja po prostu uwielbiam Spensę, jest dla mnie mega odważna, idzie do celu mimo wszystko, ale oczywiście nie po trupach do celu. Ona bardzo się stara, dużo pracuje nad tym, żeby osiągnąć jak najwięcej i jest taka odważna, bo nie boi się spełniać swoich marzeń, idzie do celu po prostu prościutko, chcę zostać pilotem, zostanę tym pilotem i koniec, kropka, nie będziecie mi mówić, co mogę, a czego nie mogę i to ja wam będę tutaj stawiać warunki i tak dalej. Także dla mnie Spensa jest bardzo odważną bohaterką, wiele musiała przejść w swoim życiu i jakby wiele ją później też różnych rzeczy spotkało i ona po prostu no niesamowicie wszystko to rozegrała i wszystko jej się fajnie udało, także naprawdę Spensa bardzo odważna i bardzo fajna bohaterka. Następnie mamy Feyre. Feyre z Dworu Cierni i Róż i jakby laska musiała utrzymać całą rodzinę. To już jest bardzo duża odpowiedzialność i odwaga, że w ogóle mimo tego, że nikt jej nie kazał tego robić, to ona się tego podjęła i jakby wychodzi jej to nawet dobrze. I potem jak trafiła do tego dworu i to wszystko, co tam się po prostu działo i jaką ona musiała pokazać swoją odwagę, determinację, żeby po prostu wszystko gdzieś tam naprawić i spowodować, że wszystko będzie lepsze, ile poświęcenia ją to kosztowało. No kolejna naprawdę bardzo silna i bardzo dobra bohaterka. I ostatnia, trzecia bohaterka w tej kategorii to będzie Lola. Lola z Harrow Lake. Generalnie Lola jest taką bohaterką, która musiała walczyć z demonami we własnej głowie, czyli było bardzo dużo różnych przeciwności losu, które ona musiała przezwyciężyć, bo jakby życie ją do tego zmusiło i to jest dla mnie niesamowite, że ona walczy ze swoimi demonami, odkrywa tę prawdę i tutaj musi być taka odważna i jakby znieść tę prawdę, która jest naprawdę okropna i bardzo ciężka i podejrzewam, że nie jedno z nas by po prostu padło od takiego natłoku informacji. Także Lola jest naprawdę odważną bohaterką i bardzo, bardzo również ją lubię. Twoja ulubiona, inspirująca bohaterka. Tu mamy troszeczkę bohaterek, całkiem, całkiem dużo. I zacznę od Spency, znowu. Ona jest dla mnie bardzo dużą inspiracją, żeby po prostu dążyć do celu i iść za swoimi marzeniami i realizować je. Bohaterka, która ma bardzo trudne imię i będzie to Sama, jak się nie mylę, z A kiedy zniknie pustynia, która również miała marzenie i do niego dążyła za wszelką cenę, chciała zostać łowczynią drzew i jakby udało jej się to, tak po części i po części też zmieniła patrzenie na świat ludzi ze swojej wioski, także to jest niesamowite, jak jedna osoba jest w stanie zmienić wszystko i wszystkich i zrobić to naprawdę w fantastyczny sposób. I ona to zrobiła, także jest niesamowitą bohaterką. Powinna się też znaleźć w takich tych odważnych bohaterach, bo jednak taka podróż po pustyni samej to jest, no, szapoba dla niej. Znowu mamy tutaj Kaję z Gdzie śpiewają raki. Jest to bohaterka, która musiała tyle przejść totalnie sama, bo no tak się jej życie potoczyło. I dla mnie to jest niesamowite, ile osiągnęła, będąc samą. Jaka była samowystarczalna. Ile dobrego zrobiła jakby dla siebie i dla innych. I no po prostu kolejna tak niesamowita bohaterka, że brakuje mi słów i jest naprawdę no również taką inspiracją. A przynajmniej powinna być, jeżeli nie jest. Następnie mamy Tiger z książki How to Make Friends with the Dark. I jest to bohaterka, która również przeżyła bardzo dużo złego, ponieważ śmierć swojej matki i to, w jakim ona była bagnie i jak z niego wyszła, ile musiała przejść, co musiała zrobić, żeby z niego wyjść, to jest dla mnie tak niesamowite i tak niewiarygodne, że jedna osoba była w stanie przeżyć tyle okropnych rzeczy i jednocześnie tyle osiągnąć. Także dla niej też wielki szacun, bo ona pokazuje, że mimo wszystkich tych złych rzeczy, które ją spotkały i które zrobiła, to ona z tego wyszła i teraz jest jakby gdzieś tam w dobrym momencie swojego życia, na tym takim tak zwanym szczycie, gdzie była totalnie na dnie i myślała, że już nic dobrego ją nie spotka i będzie tylko gorzej. Najlepsze siostrzane, przyjacielskie relacje. Tutaj mamy dwie relacje i jest to Hermiona i Ginny, ale te książkowe, tak samo jak Luna i Ginny, też te książkowe, bo to były tak fantastycznie przyjacielskie relacje, że żałuję, że w filmie tego nie ukazali, bo naprawdę Hermiona i Ginny były bardzo blisko, tak samo jak Ginny i Luna. To są dwie moje ulubione relacje z Harry'ego Pottera w sumie.
Bo to, jak one się wspierały, to jakie miały poglądy, takie swoje inside joke'i, ile czasu ze sobą spędzały i co razem robiły, to było naprawdę bardzo fajne i żałuję, że tego nie ma w filmach, bo uważam, że te relacje wszyscy powinni znać i powinno się je tak ładnie wypielęgnować w filmach również, tak jak w książkach. Może nie powinny być tak na pierwszym planie, ale gdzieś tam warto byłoby pokazać, że dziewczyny się jednak dogadywały i miały naprawdę bardzo dobre i przyjacielskie relacje. Łucja i Nastka, czyli siostry z książki Jakuba Małeckiego Święto Ognia, i również są to dwie niesamowite bohaterki, które, no to jest taka niesamowita siostrzana miłość, ta niesamowita siostrzana więź, że jedna czuje to, co jakby druga przeżywa, tak mogę wam to powiedzieć, to jest bardzo skomplikowane, trzeba książkę przeczytać, żeby wiedzieć, o czym mówię. Tak czy siak Nastka czuła ból Łucji i to, co Łucja robiła, to jak Łucja tańczyła, jak przeżywała, i to było takie niesamowite. I Łucja, która mimo wszystko zajmowała się siostrą i tak dalej i poświęcała gdzieś tam swoje marzenia, to jest naprawdę tak niesamowita siostrzana relacja, jedna z moich ulubionych książkowych i życzę sobie, żeby było więcej takich fajnych i książkowych relacji, bo naprawdę dziewczyny tutaj, mimo tej nienawiści momentami, mimo tego, że miały ochotę się pozabijać nawzajem, to ta miłość, którą siebie darzyły, była przepiękna. Bezwzględna lub i władcza bohaterka. Tutaj mamy Kaję Burzyńską z książki Remigiusza Mroza Listy z zagrobu. Ta laska, jak się na coś uparła, to jakby totalnie nie było zmiłuj. Ona mówi, że ma tak być i tak będzie i to jest koniec, kropka, w ogóle nie ma żadnej dyskusji. Ona powiedziała, że idziemy w lewo, to idziemy w lewo, mimo tego, że nawigacja mówi, że mamy iść w prawo. Ona jakby lubiła przejmować taką inicjatywę, lubiła rządzić i też pracowała w policji. Także mimo tego, że miała się trzymać zasad, to ona miała swoje zasady i to my mieliśmy się trzymać jej zasad, a nie na odwrót. Myślę, że książkowa Ginny też się nadaje do tej kategorii, bo ona była taka, że nie dała sobie w kaszę dmuchać. Jak wszyscy jej mówili, nie, masz nie iść na bitwę o Hogwart, ona się uparła i powiedziała tak i tak pójdę, pocałujcie mnie wszyscy w szlachetną część moich pleców. I poszła. Także no Ginny też była taką mega mocną bohaterką, a w filmie zrobili z niej taką totalną sierotę, także polecam książki, jeżeli lubicie postać Ginny i chcecie ją polubić jeszcze bardziej, bo naprawdę w książkach jest to taka baba z jajami. Feyre również jest taką bohaterką, która no nie da sobie wmówić, że jest inaczej niż by chciała. Ona może nie tak w 100% nie pasuje do tej kategorii, bo jednak jak tam się jej powiedziało, masz tego nie robić, to gdzieś tam tego nie robiła, chyba że chciała robić na złość tym innym, to wtedy to robiła. Jak ktoś jej mówił nie idź, to ona tam szła. I to było strasznie dziwne i strasznie chore, bo oni jej mówili, stara, możesz zginąć, ona mówiła, a kit, i tak sobie pójdę, co ja tam będę sobie żałować. I ona faktycznie tam szła i ledwo z życiem uchodziła, ale to nieważne, bo przecież mogła sobie iść i być szczęśliwą. Kolejna bohaterka to będzie Kazu z książek w sumie Zanim wystygnie kawa. To jest kolejna dziewczyna, która jak powiedziała nie, to nie. Ona musiała pilnować tej kawiarni, musiała pilnować tego zaparzania kawy i tego czasu, tych ludzi, uprzedzać ich za każdym razem. U niej nie było dyskusji, że o, jeszcze 5 minut, weźcie jakoś ci tę kawę. Nie, zasady są zasadami, koniec, kropka, nie podskakuj, bo cię wykopię. I taka była właśnie Kazu, a przynajmniej ja mam takie wrażenie po przeczytaniu tej książki. To była taka też silna bohaterka, bardzo spokojna, bardzo zimna, bardzo wyrafinowana i jakby no niesamowite jest to, że po prostu nie dawała sobie w kaszę dmuchać. Bohaterka żądna przygód. Tutaj mamy dwie bohaterki, o których Wam już wcześniej mówiłam, czyli Spensa do gwiazd oraz Sama z A kiedy zniknie pustynia. Nie będziemy się długo rozwodzić nad tymi bohaterkami, bo już wcześniej Wam dużo o nich opowiedziałam i mam nadzieję, że na tyle dobrze Wam o nich opowiedziałam, że już wiecie, dlaczego uważam, że są żądne przygód. Oprócz tego, że oczywiście dążą do swoich celów i chcą je spełnić, to również potem jak im się to mniej więcej udaje albo nie udaje, bo to różnie bywa, to jakby chcą więcej przeżywać i chcą więcej zyskiwać, czy to doświadczenia, czy to jakiejś takiej aprobaty, że im się udało. Bohaterka, która żyje w zgodzie z naturą. I na pewno będzie to Kaja z Gdzie śpiewają raki. Ona jakby żyje na tych bagnach, czy też mokradłach i ona no szanuje przyrodę, szanuje zwierzątka, które tam są i po prostu stara się o to, żeby te bagna były w jak najlepszym stanie. Będzie to też Kendra z Baśnioboru. Ona jakby szanowała cały baśniobór, całą tę zieleń, całe to piękno tego miejsca, wszystkie stworzenia, które tam żyły i była taka raczej spokojna i to było bardzo fajne. I będzie to też Sama z A kiedy zniknie pustynia, bo ona ostatecznie się fajnie zreflektowała i dbała o przyrodę. Także to no, potem żyła fajnie i w zgodzie z naturą. Bohaterka, która jest artystką. I tutaj może być trochę zdziwienie dla niektórych, ale ja uważam, że Luna jest artystką. Filmu to na pewno będziecie pamiętali, jak ona zrobiła tę głowę lwa, która wyszła naprawdę niesamowicie i no niesamowicie cudownie. Ona też się ubierała jak taka artystka, czyli tak fajnie, tak kolorowo. Różne ciekawe kolczyki miała i w ogóle biżuterię taką fajną zrobioną gdzieś tam przez siebie. Oraz to już akurat z książki, ona miała coś narysowane, pewną rzecz. Sama to rysowała i wyszło jej to naprawdę, no nie widzieliśmy tego, ale słyszeliśmy. Wyszło jej to naprawdę niesamowicie i pięknie, także ona na pewno była artystką, ale to znowu z książki się dowiecie, co narysowała i dlaczego to było takie piękne, fajne i wartościowe. Hikari, czyli dziewczyna z książki Zakochaliśmy się w nadziei, ona była artystką i ona tam u nich rysowała. Oni mieli poetę, dobrego duszka, że tak powiem, laskę, która była takim sportowym świrem, a Hikari była artystką i ona bardzo, bardzo lubiła malować. Dałabym tu również January z Beach Read. Ona pisała książki, także też jest to forma jakby artystycznego wykazania się, także ona też mi tutaj pasuje do tej kategorii, bo pisała książki i napisała książkę, która wybiega poza jej ramy wyobraźni, w sensie nie napisała romansu, tylko książkę z gatunku dziwne, osobliwe, także to też jest fajne. Bohaterka, która Cię zaskoczyła. I będzie to Marigold z Białego Dymu. Ona mnie bardzo, bardzo zaskoczyła. Myślałam, że będzie taką bardziej roszczeniową bohaterką, która będzie cały czas narzekać, cały czas marudzić, ona nic po prostu nie osiągnie, nic od siebie nie da, a okazała się naprawdę fantastyczną, silną bohaterką, która nie dała sobie w kaszę dmuchać, tak ładnie mówiąc. Drugą bohaterką będzie Tiger, która też mnie zaskoczyła, bo mówiąc szczerze, myślałam, że ta bohaterka po prostu padnie i totalnie nic nie osiągnie, nic jej się nie uda, ona się po prostu nie podniesie po tak ogromnej stracie i miała dużo tych upadków i ja już stwierdziłam, że spiszę ją na straty, bo to nie ma, nic z niej nie będzie i jakby jest mi głupio, myliłam się, bo laska jest naprawdę no niesamowita i tyle, co ona zrobiła, taki glow up, jaki jej się udało zrobić, to jest naprawdę niesamowite. Jakby chapeau bas, ona mnie zaskoczyła totalnie pozytywnie, tak samo jak Marigold też mnie zaskoczyła pozytywnie takimi swoimi ludzkimi <laughs> odruchami, których się po niej po prostu nie spodziewałam. Twoja ulubiona pisarka. Nie będzie zaskoczeniem Sally Rooney, Ruth Ware, bo o nich mówię bardzo dużo i dalej chcę kontynuować przygodę czytelniczą z tymi autorkami. Będzie to Sarah J. Maas. Chcę kontynuować wszystkie serie zaczęte, czyli tylko jedną i jakby inne też czytać. I na pewno będzie to Katherine Glasgow, dziewczyna, która napisała How to Make Friends with the Dark, bo książka ta naprawdę mi się spodobała i myślę, że następne też mi się spodobają, bo są o podobnej, trudnej tematyce i no pokładam bardzo duże nadzieje w tej autorce. Moi drodzy, to by było na tyle z tego filmu. Jeżeli Wam się spodobało, to oczywiście zostawcie łapkę w górę, wpadajcie do mnie na Instagrama i nie zapomnijcie zasubskrybować mojego kanału, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Oprócz tego w komentarzu macie wszystkie pytania. Gorąco Was zachęcam do napisania swoich odpowiedzi tam na dole w komentarzu, bo jestem ciekawa, jakie Wy bohaterki byście dali, jakie pisarki i jakie książki pasują Wam do danych kategorii. Dajcie znać, czy zgadzacie się ze mną, jeżeli chodzi o dobór bohaterek w danych kategoriach. Jeszcze raz dziękuję Wam za oglądanie i mam nadzieję, że widzimy się już w środę o 17:30. Cześć!